19+. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu, posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. 19+. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. 19+.
Cześć. Wyobrażacie sobie, że nagle wasi rodzice mówią wam, że nie jesteście ich dziećmi? Pewnie część z was sobie myśli, super, starzy i tak mnie wkurzają, ale pomyślmy o tym na poważnie. No nie jest fajnie. Wszystko w życiu się zmienia, tak jak zmieniło się w życiu Zuzy. Próbujemy pomóc jej oswoić się z tym tematem, ale nie jest lekko. Macie może jakieś rady? A, i najlepiej jeszcze pomysły, jak uratować pub przed utratą koncesji. Oskar ma przechlapane, grozi mu utrata knajpy, ale oczywiście w tym wszystkim maczała swoje paluchy Małkowska.
Oskar razem z mamą przyjechali na policję. Krzysiek chce zniszczyć wspólnika, bo ten odbił mu dziewczynę. Na początek wrobił Oskara w sprzedaż nielegalnego alkoholu.
Sprzedawaliście nielegalny alkohol. Oskar, macie przesrane.
Odbiorą nam koncesję.
No ale oczywiście na 3 lata.
Kurwa mać, to przecież Krzysiek przyniósł ten alkohol.
I to jest dla ciebie argument, bo dla prokuratury, sądu i policji żaden.
Ale mamo, nie widzisz, że on chce mnie udupić?
Tak, a dlaczego?
Bo jest zazdrosny o to, że jesteśmy razem z Sarą.
Nie, no nie wierzę. Co ty mi tutaj za jakieś gimnazjalne historyjki wciskasz? Zazdrosny o dziewczynę? Cofnęliście się w rozwoju? Kurczę, poczekaj, stój tu. Mirek, Mirek, poczekaj.
Wyjazd na narty 2 lata temu.
No, pamiętasz mnie?
Cześć.
Cześć. Ale się cieszę, że cię spotkałam.
Musimy się umówić, koniecznie.
Koniecznie, nawet dzisiaj. Słuchaj, a tutaj pracujesz, tak? Pamiętam, że zajmowałeś się...
Przestępstwami gospodarczymi dalej w tym siedzę, tylko teraz awansowałem.
Nie, no to super, no. Kto jak nie ty? Przestępstwa gospodarcze mówisz? A koncesje, takie sprawy jak koncesje, wiesz, przyznawanie, odbieranie, też się tym zajmujesz?
Nie do końca, ale mam dobrego kumpla, który w tym robi.
A, no to świetnie, bo wiesz, ja akurat mam z tym problem.
Słuchaj, zadzwonię do ciebie dzisiaj, porozmawiamy, na spokojnie spotkamy się, a dzisiaj nie gniewaj się, muszę już lecieć.
Tylko na pewno.
No oczywiście.
Cześć.
Strasznie się cieszę, że cię spotkałem, Marta.
Pa.
Kto to jest?
Wyjątkowy dupek, ale jak ktoś nam może pomóc, to tylko on.
Ale co, poważnie, to jest szansa, żeby to jeszcze jakoś odkręcić?
Może jest to Oskar, ale ty masz zabrać kasę i jak najszybciej spłacić tego głupiego Krzyśka, rozumiesz?
No ale jak ja mam to zrobić, co?
Nie ma żadnego ale. Ja tutaj muszę jakieś chocki, klocki odpierdzielać, żeby cię z bagna wyciągnąć. Jak nie spłacisz Krzyśka, to ja pojutrze przychodzę do pubu z Romkiem.
Z Romkiem? Tym disco-polowcem?
Ciesz się, że masz wybór. Jezu, gdzie jest moja torebka?
Dobra.
Cześć, Krzysiek. Zrobiłeś bagno, ale moja matka właśnie próbuje to posprzątać. A ja chcę, żebyś wiedział, że ci udowodnię, że potrafię uzbierać tę kasę i cię spłacić, choćbym miał tę kasę wygrzebać pazurami z ziemi, rozumiesz to? Ludzie, słuchajcie, wołam was teraz o pomoc. Wołam wszystkich. Pozbądźmy się Markowskiego. To jest jedyna szansa dla Addiction.
Mamo, wróciłam już, wyrzek super. Rafi powiedział, że zawiezie Julkę do żłobka.
Mama Kasi od kilku dni jest bardziej nerwowa niż zwykle. Zaczęła podejrzewać, że mecenas Pawlak ją zdradza.
Czy z kimś nie rozmawia?
A może wypadałoby się zastanowić nad tym, że zamknął się w łazience, bo się na przykład kąpie?
Ty co, uważasz mnie za idiotkę? Wiesz co, on się dziwnie zachowuje. Odkąd powiedziałaś mu, że jestem zazdrosna o Witka, to po prostu, no, jest jak jest.
Mamo, proszę cię, akurat wtedy pan Mariusz zachowywał się super.
Mhm. Tylko tak udawał, wiesz? Jest naprawdę coś się dzieje nie tak. Jest dla mnie wyjątkowo miły.
No to chyba dobrze, nie?
No, ale to co, kwiaty, prezenty, kolacje, w łóżku raj, no dziewczyno.
Mamo, ja nie chcę nic już słyszeć na ten temat.
Dobrze, dobrze, ale pamiętaj, jak mężczyzna jest nagle miły, to wróży tylko nieszczęście. Jezu, Kaśka, on mnie zdradza, no.
Nie wiem, mamo, przestań, bo znowu wpadasz w jakieś swoje dziwne stany emocjonalne.
No, on zdradza mnie na pewno, ja normalnie to czuję. Ja to... Już jesteś, Mariuszku.
Tak.
Kawusię ci zrobiłam, jak lubisz.
Słuchaj, ja cię bardzo przepraszam, ale nie mogę, nie zdążę wypić, bo muszę pędzić, wykład mam. Przepraszam cię.
No co ty, a to może podwieziesz mnie na studencką od razu, co?
No tak, no. Ale wiesz co, no nie zdążę, nie mam czasu.
Ale jak to?
No, mam spotkanie z rektorem.
No ale co, dzisiaj, teraz?
Tak, wyobraź sobie, przed wykładem. Właśnie dzisiaj, tak, tak. Kochanie, przepraszam cię. Do zobaczenia, Kasiu.
Do widzenia, panie Mariuszu.
Kochanie, wyglądasz cudownie.
Pa. Zamówię sobie taksówkę. Dzień dobry. Tak, Aneta Czerkawska. Bardzo proszę taksóweczkę pod stały adres. Do 3 minut? Bardzo dziękuję. Tak, dziękuję, do widzenia.
Kochanie, jeszcze raz. Miłego dnia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. No.
A co ty wyprawiasz?
Jezus, on nie ma żadnego wykładu. Kaśka, ja widziałam w notesie 10:00 pod salonem Grażynka. Rozumiesz? To są takie, nie mogę wytrzymać, takie dwulicowe, fałszywe, jak oni mogą tak się w ogóle zachowywać, no.
Mamo, znowu sobie coś wymyśliłaś.
Oj, ale co sobie wymyślam? Jak to wygląda, powiedz mi? Idziesz sobie teraz z Grażynką, tak, na spotkanie, a tutaj mnie całuje, obściskuje, tak? No to jest po prostu Himalaje hipokryzji.
Już? To teraz ja ci coś powiem, kochana moja.
No.
Jestem pewna, że pan Mariusz cię nie zdradza, a tą całą Grażynkę da się pewnie jakoś logicznie wytłumaczyć.
No oczywiście, jest na pewno jego kochanką i powiem ci więcej, to jest przez ciebie. Kaśka.
Co?
Tak.
Nie, w sumie, mamo, dzięki, okej. Już się do tego przyzwyczaiłam, że wszystko, co się dzieje u ciebie złe, jest moją winą.
No ale tak, bo Mariusz się obraził, jak mu powiedziałeś, że jestem niby, wiesz, zazdrosna o Witka i znalazł pewnie jakieś tłuste babsko, no.
Mamo, przestań.
Chodź, chodź już, no. Zbieraj się, to podwiozę cię do pracy.
A gdzie ty jedziesz?
O Jezu, do apteki na Podgórze. Chodź, Kaśka, czego ty się tak guzdrzesz cały czas?
Ju, mamo, no przestań przecież idę.
No niby się chcesz do tej pracy, a... Jezus Marsko. Ty patrz, patrz, Mariusz. Szybko. Jedziemy za tym autem.
Mamo, ty chyba na serio zwariowałaś.
Weź, przestań mnie denerwować, naprawdę. Proszę pana, za tym czarnym samochodem. Szybciutko. Szybko, szybko, szybko.
Czy ty rozumiesz, że ja muszę jechać do pracy?
Przestań w końcu marudzić, co? Zobacz, jak nam los sprzyja. Zobaczymy tą całą Grażynkę.
Ja mam ważniejsze rzeczy do roboty niż jakaś Grażynka.
O, Oskar!
Cześć. Stary, mów, co się dzieje?
Właśnie nagrałeś, że jest szansa, żeby nie utracić koncesji. Jak to?
Słuchajcie, mama uruchomi kontakty, ale muszę choć spróbować wcześniej spłacić Krzyśka.
Oskar, masz aktualny biznesplan i insert inwestycyjny?
Jezu, co?
No, takie podsumowanie biznesplanu i wszystkie informacje na temat pracowników firmy.
Boże, boję się. Czy mam biznesplan, to dobrze?
Dobra, to resztę już sami zrobimy.
A co ty wymyśliłaś?
Dobra, zrobimy crowd investing internetowy. Będziemy sprzedawać 0,5% udziałów naszego pubu w zamian za wirtualne cegiełki. Dajmy na to, nie wiem, za 500 zł jedna.
Tylko że to nie jest takie proste.
Bo co? Ja wszystko mam pod kontrolą i wszystko już o tym wiem. Ludzie wpłacają pieniądze i do czasu, kiedy nie uzbiera się pełna kwota, cały hajs leży w depozycie portalu.
No, jak się uzbiera odpowiednia ilość osób, to wtedy...
To Oskar dostaje pieniądze i może pójść do Krzyśka i powiedzieć, że chce go spłacić.
A właśnie.
Słuchajcie, takie portale crowdinvestingowe nie działają tak szybko.
No tak, ale moja znajoma jest administratorką takiego portalu. Właśnie z nią rozmawiałam i powiedziała, że przyjmie nasze zgłoszenie od razu.
Kurde, Sara, jesteś po prostu wielka. Dziękuję ci bardzo. Ratujesz mi tyłek po prostu.
To przecież robię to dla nas.
Poczekajcie, bo przecież Krzysiek nie chce zrezygnować z pubu, ani z udziałów, więc po co ta akcja?
No, Krzysiek mówi, że nie chce, bo myśli, że nie jesteśmy w stanie go spłacić, ale przez całą tą akcję crowdinvestingową możemy zdobyć całość kwoty.
No kurczę, może to nie jest głupi pomysł, ale 500 zł to jest naprawdę kupę kasy.
A każdy może taką cegiełkę kupić, my też?
No tak, na tym to polega. Ej, chciałybyście kupić udziału w naszym pubie?
Serio? A można tak?
Tak, od dzisiaj tak, bo wchodzimy w akcję crowdinwestycyjną. Rozdajemy udziały w naszym pubie. Ktoś by chciał?
Wow, no jasne. Czyli rozumiem, że teraz możemy kupić sobie cegiełkę i za udziały w tym pubie, tak?
Tak, tak, dokładnie.
Wow, super, ej, to jest mega, mega super akcja.
Dobra, czyli weszlibyście w to.
No tak.
Dobra, słuchajcie ludzie, za tylko 500 zł możecie kupić wirtualną cegiełkę, która daje wam 0,5% udziału w naszym pubie. To oznacza, że dostajecie papier na to, że jesteście współwłaścicielami pubu, możecie wprowadzać zmianę w pubie, no i oczywiście dostajecie status VIP-a.
Wow. A to czekaj, to ja na przykład teraz mogę mówić, że mam pub?
Dokładnie.
I nie wiem, wprowadzać jakieś zmiany, czy na przykład albo dyktować, jaką chcę mieć muzykę i tak dalej.
Wszyscy to możecie teraz zrobić.
Wow, super, no to jasne, jasne, że wchodzimy.
Dobra, to teraz wejdźcie po prostu wszyscy na portal popieramto.pl.
Dobra.
O, co się dzieje? Wszyscy kupują, mamy to.
Poproszę 0,5% udziału w pubie, potrącisz mi z pensji.
Spoko.
Kochani, mamy ogłoszenie, jest świetny interes do zrobienia.
Zgłaszamy Pub Addiction na portal popieramto.pl, zobaczcie!
W skrócie chodzi o to, że sprzedajemy udziały w pubie po 0,5% za 500 zł. Wbijajcie na portal, wpłacajcie kaskę i wpadajcie na imprezkę. Koniecznie.
Ludzie, gruby melanż rozkręcamy, od którego zaczynamy akcję zbierania cegiełek. Proszę, ja swoje 0,5% mam.
Świętujemy, kochani, w Pub Addiction dziś.
Zdrowie.
Cześć, co tu się dzieje?
Ratujemy pub!